Reklama. Meloradio. Warszawa.
Zbliża się 14:30.
Informacje Meloradia.
Piotr Gierzyński. Mazowsze z nowymi przypadkami zakażeń koronawirusem. Ostatniej doby wykryto ich 22, w Warszawie 8. Tak wynika z danych Ministerstwa Zdrowia. W całym województwie nie zmarł ani jeden pacjent z COVID-19. To są informacje Meloradia Warszawa, a w nich teraz o sporcie na świeżym powietrzu. Gra w bule zyskuje w Warszawie coraz więcej sympatyków. Potrzeba do niej 8 kul i ubitej ziemi. Specjalne tory do gry można znaleźć w Parku Krasińskich.
Trzeba taką metalową kulą zbliżyć się do tej małej kulki, która się nazywa koszon albo po polsku świnka. Sławomir Stolarski, Grom Warszawa.
Dobre w czasach COVID-u na świeżym powietrzu.
Tak, bardzo dużo ludzi w tym roku w ogóle zaczęło grać. Michał jestem, Klub Warszawski Gry Petanku Le Bullet. Ja tutaj 3-4 lata temu nikogo nie widziałem w Ogrodzie Krasińskich, a teraz naprawdę tory są pozajmowane całe weekendy.
Stan wyniku jest 10-2 dla Gromu Warszawa.
A tematem zajęła się Marta Komorowska.
Meloradio poleca.
W najbliższy piątek odbędą się 15. Warszawskie Dni Rodzinne oraz Warszawski Piknik Rodzinny w Śródmieściu. Na uczestników czeka wspólne zwiedzanie zakątków Starego Miasta, odkrywanie tajemnic lampy Aladyna, a także zabawa w chemika w prawdziwym laboratorium. Start o godzinie 10. Teraz przypominamy, że już w czwartek szykują się warszawskie Targi Książki. To największe tego typu wydarzenie w Polsce. W jego trakcie będzie można spotkać pisarzy, tłumaczy, ilustratorów oraz wydawców, a także zdobyć autografy ulubionych twórców. Początek na placu Defilad o godzinie 10. Na koniec w sobotę odbędą się charytatywne zawody w podciąganiu na drążku. To w ramach pikniku sportowo-rekreacyjnego przy ulicy Szkolnej w Otwocku. Na uczestników czekają gry i zabawy, a także upominki. Nie zabraknie też kwesty na rzecz domowego hospicjum dziecięcego Promyczek. Start o godzinie 11.
Niech każda droga mija bez korków. Informacje dla kierowców.
Warszawa dziś słoneczna, ale troszkę chłodna, 18 stopni teraz, a na ulicach ruch w miarę płynny. Może poza Marsa, gdzie prawie pół godziny tracicie jadąc kilometr od Rembertowa do trasy Siekierkowskiej i to właśnie utrudnienie jest przed trasą Siekierkowską. No i 20 minut zarezerwujcie sobie na przejechanie Aleją Solidarności od Kosmowskiej do Lisieckiego.
To Harry Styles w twoim dniu z Melo. Od początku września o tej porze, czyli chwilkę po 14.30, Paweł Loroch proponuje nam coś do jedzenia, co z reguły wywołuje lekkie uczucie głodu i apetytu na to, o czym on opowiada.
Coś do jedzenia w Meloradiu. Zaprasza Paweł Loroch.
Ogrom wczesnojesiennych warzyw to kuszący moment dla wszystkich entuzjastów warzywnej tempury. Kawałki rozmaitych warzyw, cukinii, papryki, dyni, marchewki albo innych państwa ulubionych należy zanurzać w zwiewnie przygotowanym cieście z mąki pszennej, wsypanej do lodowato zimnej wody i niedbale w niej rozmieszanej. Tak by nawet zostało nieco grudek. W takim właśnie cieście zanurza się kawałki ładnie pokrojonych warzyw i smaży krótko na odpowiednio rozgrzanym oleju. Osącza na ręczniku papierowym i tempura jest gotowa. Warzywa smażone w tym lekkim, jak mgiełka, cieście to fantastyczne skojarzenie z kuchnią japońską, choć wiedzieć trzeba, że tempura to tak naprawdę wymysł portugalskich mnichów podróżujących do Japonii wiele lat temu. Ich smażenie tak spodobało się Japończykom, że przejęli tempurę jako własne danie narodowe. Smażmy ją więc i my, skoro jest tak świetna, że się o nią biją narody.
Coś do jedzenia w Meloradiu.
No i znów zgłodniałem. Może nawet sobie dzisiaj warzywa w tempurze zrobię, kto wie. Tylko najpierw posłucham jeszcze raz, jak ją robić w naszym serwisie player meloradio.pl. A o czymś nowym do jedzenia Paweł Loroch opowie w Meloradiu jutro 10 minut przed 8 rano albo chwilkę po 14.30, tak jak dziś.
Dla wszystkich, którym wciąż brakuje czasu. Meloradio.
Mamy poniedziałek, więc pojutrze proszę sobie zarezerwować czas po 18. Kaja zaprasza do Meloradia na swój program Tu i Teraz. Jej gościem w tym razem będzie Borys Szyc. Między innymi troszkę opowie o tym, jak to się stało, że nagrał płytę, kiedy to było i dlaczego ta płyta nazywa się Feelin' Good. Tu i teraz w Meloradiu pojutrze do 18.
Meloradio. Warszawa.
Autopromocja.
Uwielbiam przekazywać Wam dobre wiadomości. W Meloradiu robię to od zawsze o 9:15. Mój tarot bywa zaskakujący i zdecydowanie Was lubi. Najprawdopodobniej ze wzajemnością, bo od teraz będziecie mogli posłuchać horoskopu również o 16:15. Wtedy podpowiem, co czeka Was kolejnego dnia. Zapraszam z uśmiechem. Wróżbita Maciej Skrzątek.
Muzyka w Meloradiu jest w sam raz na idealny poranek. Doskonała w pracy. I wprost stworzona na każdy wieczór. Meloradio. Najprzyjemniejsza muzyka. Autopromocja. Reklama.
Marian?
Obecny?
Rok szkolny się zaczyna. Młody sprzęt do nauki ma?
No nie ma, ale w Media Expert promocja jest. Za każde wydane 3 stówki 30 zł rabatu dostajesz.
Dobrze, siadaj. Albo lepiej od razu pójdziemy.
Powrót do szkoły z Media Expert. Laptopy, smartfony, tablety, słuchawki w super niskich cenach. A za każde wydane 300 zł na produkty w promocji dajemy 30 zł rabatu, nawet 500 zł taniej. Więcej w sklepach i na mediaexpert.pl.
Mnóstwo spraw na głowie? Chwilę relaksu znajdziesz w Meloradiu. Słuchaj nas codziennie i weź udział w nowej zabawie. Muzyczny relaks z Meloradiem. Wejdź na meloradio.pl, wybierz swój ulubiony, relaksujący utwór i wygraj. Co tydzień do wygrania głośnik JBL Flip 5. A w wielkim finale fotel masujący Massaggio Eccellente 2 od Rest Lords.
Na chwilę relaksu zaprasza sponsor konkursu Rest Lords, oferujący fotele masujące. restlords.com.
Supergrosz. Pożycz do 15 tysięcy nawet na 50 miesięcy. Wejdź na supergrosz.pl lub zadzwoń 611 100 400. Supergrosz. Dobry zwyczaj, tak pożyczaj. Koszt połączenia według taryfy operatora. RRSO 55,93%.
Abonament solo w New Mobile Coop i nie rób żadnych innych prób.
Abonament w New Mobile za 29 zł, a w nim rozmowy, SMS-y, MMS-y bez limitów i do 30 giga. A drugi numer dokupisz za 9 zł. Wejdź na New Mobile i kup.
Czy szukasz pracodawcy, który zapewni Ci wygodną formę zatrudnienia na korzystnych warunkach? Chcesz pracować w stabilnej firmie oferującej Ci stałą pensję, premię i liczne benefity? Lubisz jeździć samochodem, a miasto znasz lepiej niż mapa Google'a? Pracuj w Barbora jako kurier. Proponujemy szybką rekrutację, a ofertę pracy otrzymasz jeszcze tego samego dnia. Zadzwoń lub wyślij SMS na numer 785 320 115. Skontaktujemy się z Tobą lub napisz na praca@barbora.pl. Dołącz do zespołu kurierów sklepu internetowego barbora.pl.
Bonjour.
Good morning.
Guten Tag.
Hello.
Co jeszcze powita cię za granicą? Na pewno tam, gdzie płacisz euro, funtami czy dolarami z naszą kartą wielowalutową do konta dla ciebie, powita cię zero prowizji za przewalutowania. A dodatkowo na koncie w Credit Agricole może powitać cię nawet 500 zł premii. Credit Agricole. Konto dla ciebie z kartą wielowalutową i premią.
Promocja do końca grudnia tego roku. Możesz dostać 50 zł premii za otwarcie konta i do 450 zł za płatności kartą. Bez prowizji za przewalutowania możesz płacić w euro, dolarach amerykańskich i funtach brytyjskich. Szczegóły na stronie banku i mniejplastiku.pl. Wyjaśnienie nazw usług reprezentatywnych na crediagricole.pl/pad.
Reklama. Meloradio Warszawa. Słuchasz Meloradia. Meloradio. Najprzyjemniejsza muzyka.
5 minut jeszcze brakuje do 15, kiedy minie, usłyszymy informacje Meloradia, między innymi o tym, że można i jak można wspomóc zwierzęta z poznańskiego schroniska. Między innymi to będzie informacja, jedna z informacji Meloradia.
Meloradio. Warszawa. Reklama.
Słyszałeś Ekspres? Mówią, że VAT zniknął z Neonet.
Świetna wiadomość! Telewizor bez niego będzie nam lepiej.
No, widzę, że nadajemy na tych samych falach.
Taniej o VAT w sklepach i na neonet.pl. Na przykład Smart TV Samsung QLED 65 cali teraz ponad 1000 zł taniej. A Ekspres DeLonghi, system Latte Crema, nowoczesny wyświetlacz oraz 8 rodzajów kaw za niecałe 1951. Teraz ponad 400 zł taniej. Neonet. Porozmawiajmy o dobrych ofertach.
Reklama. Meloradio. Warszawa. Zawsze dobrej pogody życzy Meloradio.
Mamy bardzo pogodny poniedziałek w Warszawie. Nad miastem niemal bezchmurne niebo. Pod wieczór troszkę się zachmurzy, ale to nie będą deszczowe chmury. Temperatura maksymalna nie sięgnie dziś jeszcze 20 stopni. Jutro jest na to pewna szansa. Zbliża się 15. Posłuchajmy teraz informacji Meloradia.
Meloradio w Twojej okolicy i online, gdziekolwiek jesteś. To jest Meloradio. Meloradio Warszawa. Twoje ulubione radio w Warszawie. Słuchaj nas przez cały dzień na 94.
Minęła 15.
Informacje Meloradia.
Natalia Kuśmierz. Eksperci ostrzegają, że podwyżki cen energii są nieuniknione. Cena energii na giełdzie wzrosła w ostatnim okresie o około 40%, a to przełoży się na wyższe ceny prądu w przyszłym roku. Ta sytuacja odbije się na naszych kieszeniach, tłumaczy dr Alicja Ganczarek-Gamrot z Uniwersytetu Ekonomicznego w Katowicach.
Energia elektryczna jest wykorzystywana wszędzie, więc tak naprawdę to jest po prostu główny koszt, jaki po prostu ponoszą gospodarstwa domowe i firmy usługowe, przemysłowe.
Szczególnie mocno podwyżki cen energii odczują firmy z branży energochłonnej. Zdaniem ekspertów część z nich może tego nie przetrwać. Teraz przenosimy się do Gdyni. Znany jest skład jury 46. Festiwalu Polskich Filmów Fabularnych. Znajdzie się w nim reżyser Andrzej Barański, aktorka Joanna Kulik, a także muzyk Mikołaj Trzaska. W konkursie głównym ocenionych zostanie 16 produkcji. Wydarzenie rozpocznie się 20 września i potrwa 5 dni. Pora na informacje z Poznania. Tamtejszy zakład zagospodarowania odpadów ruszył ze zbiórką darów dla zwierząt z lokalnego schroniska. Przydadzą się koce, ręczniki, ale też gryzaki i termofory. Zbiórka potrwa do końca września.
My zwróciliśmy się do schroniska, bo też zauważyliśmy informacje w mediach, że schronisko potrzebuje takich rzeczy, a my mamy też bardzo dużą ilość mieszkańców na naszych punktach, dlatego myślimy, że można po prostu te dwie sytuacje połączyć i taką akcję przeprowadzić.
Mówiła Michalina Magdziarz z Zakładu Zagospodarowania Odpadów. To już druga taka akcja. W trakcie poprzedniej zebrano 60 kg suchej karmy, do tego także koce i ręczniki. Na koniec dobre informacje z Australii. Trzyletni chłopiec, którego poszukiwano od 4 dni, został odnaleziony w buszu na północy stanu Nowa Południowa Walia. Dziecko znajdowało się zaledwie pół kilometra od domu. Chłopiec, który jest autystyczny i nie mówi, zaginął w piątek. Jego rodzina obawiała się, że został uprowadzony. Dziecko poza kilkoma zadrapaniami jest w dobrym stanie.
Na chwilę relaksu zaprasza sponsor programu Rest Lords, oferujący fotele masujące. restlords.com.
Uwielbiam szczęśliwe zakończenia, zwłaszcza w prawdziwym życiu. No to teraz już niech gra muzyka, to najprzyjemniejsza jak zawsze w twoim dniu z Melo. Zaraz usłyszymy przeboje Chaki Khan, Aloe Blacka i zespołu Purple Disco Machine, czyli niemieckiego zespołu, którego członkowie rodzili się, kiedy muzyka disco święciła swoje największe triumfy. Piotr Sworakowski, zapraszam do Meloradia.
Meloradio. Najprzyjemniejsza muzyka. Słuchasz Meloradia.
Hi, this is Jason Mraz, and this is Meloradio.
To jest Meloradio.
Debbie Harry, Chris Stein i znajomi, czyli grupa Blondie w Twoim dniu z Melo, zapowiadają nową płytę w tym roku albo w przyszłym. Ja zapowiadam najbliższe informacje Meloradia z naszego miasta za no dosłownie kilka minut. Po nich informacje dla kierowców, a potem tequilę będą pić panowie Dan and Shay.
Na chwilę relaksu zaprasza sponsor programu Rest Lords, oferujący fotele masujące restlords.com.
Reklama.
Budzę się już zdenerwowana.
Mam problem z decyzyjnością.
Stres dezorganizuje mi życie.
Desperacko szukam wyciszenia.
Niepokój destabilizuje mój sen.
Zdefiniuj na nowo swój spokój. Sięgnij po Destresan. Destresan Max. Jego składniki wspierają organizm w pokonywaniu stresu emocjonalnego w ciągu dnia.
A wieczorem sięgnij po Destresan Noc z melatoniną, która pomaga w skróceniu czasu potrzebnego na zaśnięcie.
Suplement diety Destresan. Twoja definicja spokoju. Więcej na oleofarm.pl.
Sprawdź w Carrefourze ceny niskie jak dawniej. Tabletki do zmywarki Finish 25,99 za opakowanie z aplikacją Mój Carrefour. A czteropak Pepsi lub Mirindy 1,5 litra 15,99 z aplikacją Mój Carrefour. Oferta ważna do 18 września. Carrefour. Możemy kupować mądrze.
O odporność warto dbać cały rok, na okrągło. Dlatego łap odporność z Devitum Forte. Suplement diety Devitum Forte to witamina D rozpuszczona w oleju lnianym. Dzięki temu dobrze się przyswaja, by każdego dnia, o każdej porze roku wspierać Twoją odporność. Devitum Forte to mała, okrągła, łatwa do połknięcia kapsułka. Devitum Forte. Odporność na okrągło. Od Oleofarm. Polecam. Magdalena Różczka.
Myślisz o nowym aucie elektrycznym? Przyjedź do salonu Kia i wymień swój samochód spalinowy na nowego elektryka. Za wymianę otrzymasz premię 7700 zł. Do tego ładowarka Wallbox za pół ceny i dodatkowe korzyści dla posiadaczy instalacji fotowoltaicznych. Elektryczna Kia e-Niro z zasięgiem do 455 km czeka na Ciebie. Sprawdź szczegóły na kia.com.
Kia. Movement that inspires.
Wiedziałam, że przyjdzie. I od razu zrobiło mi się gorąco. Menopauza. Jak poradzić sobie z menopauzą, kiedy nie chcę brać hormonów?
Wybierz Ligunin Termostop.
Suplement diety Ligunin Termostop zawiera wysoką dawkę lignanów z nasion lnu, które naturalnie wspierają gospodarkę hormonalną. Zawiera też ekstrakt z szyszek chmielu, który pomaga łagodzić uderzenia gorąca, niepokój i rozdrażnienie. Aż 81% kobiet deklaruje chęć jego ponownego zakupu. Ligunin Termostop. Chłodna riposta na menopauzę. Więcej o badaniach na oleofarm.pl.
Jak zachęcić dzieci do jedzenia warzyw i owoców? W Lidlu znajdziesz na to sposób.
Kupuj w Lidlu, zbieraj pieczątki i odbierz maskotkę z kolekcji Disneya dla dziecka za 1 grosz. Korzystaj z okazji na ryneczku Lidla, bo warzywa i owoce mają supermoce. Polskie gruszki Klapsa 40% taniej, 2,99 za 1 kg. A winogrona jasne bezpestkowe tylko 3,79 za 500 gramów. Disney. Jeszcze więcej zabawy. Informacje o artykułach wyłączonych z akcji oraz szczegóły na www.lidl.pl.
W naszym wieku dobre samopoczucie to nie tylko zgrane trio, ale również zdrowe kości.
Po 50. Dlatego wybrałyśmy wygodne w użyciu tabletki do ssania lub połykania Devitum Osteo o smaku cytrynowym.
Devitum Osteo charakteryzuje się wysoką zawartością witaminy D3, K2 oraz wapnia z muszli ostryg. Devitum Osteo to zgrane trio, które pomaga w utrzymaniu Twoich zdrowych kości. Trio na mocne kości. Od Oleofarm.
Co robię, żeby wspomóc moją odporność? Zwłaszcza w dzisiejszych czasach? Często myję ręce, unikam dużych skupisk ludzkich, zdrowo się odżywiam, staram się wysypiać. I oczywiście stosuję Ascorvita Max. Dlaczego? To proste. Ascorvita Max wspomaga odporność. Ascorvita Max to suplement diety zawierający najwyższą dopuszczalną ilość witaminy C o wydłużonym uwalnianiu, a do tego wysoką ilość cynku i witaminy D. Takie połączenie to trio dla odporności.
Zdrovit.
Reklama. Meloradio. Warszawa.
Zbliża się 15:30.
Informacje Meloradia.
Piotr Gierzyński. Wola domaga się konsultacji w sprawie przebiegu linii kolejowej do Centralnego Portu Komunikacyjnego. Tory kolejowe mają przebiegać w tunelu pod Odolanami. Jak mówi burmistrz dzielnicy Krzysztof Strzałkowski, to bardzo dynamicznie rozwijająca się część Woli, a plany rządu w sprawie kolei do CPK blokują m.in. uchwalanie planów zagospodarowania przestrzennego.
Mieszkańcy muszą wiedzieć, jak zmieni się im życie w związku z tą gigantyczną inwestycją w bezpośrednim sąsiedztwie ich domów.
Burmistrz zaznacza, że w Warszawie konsultowano przebieg kolejowych tras już w innych dzielnicach. Spotkań z mieszkańcami Woli jednak w harmonogramie nie przewidziano. To są informacje Meloradia Warszawa. Teraz ciekawostka dla fanów komunikacji miejskiej w stolicy. Miejskie zakłady autobusowe pokazały nowy neon. Świetlna dekoracja zawisła na elewacji siedziby przy Włościańskiej. To w ramach wydłużenia obchodów stulecia komunikacji miejskiej w Warszawie. Neon ma także promować podróż publicznym transportem. Od kilku miesięcy miejski przewoźnik pracował nad tym projektem. Teraz pochwalił się nim w mediach społecznościowych.
Meloradio poleca.
W piątek odbędą się tegoroczne Dni Wilanowa. To święto dzielnicy połączone z atrakcjami dla całych rodzin. Coś dla siebie znajdą miłośnicy sportu i zdrowego trybu życia, amatorzy teatru, a także koncertów na świeżym powietrzu. Świętowanie potrwa 3 dni. Początek wydarzenia w piątek o godzinie 10.
Z kolei już w niedzielę na Mokotowie nastąpi otwarcie sezonu kulturalnego. Wszystkie lokalne domy kultury pojawią się w jednym miejscu wraz ze swoją ofertą. Nie zabraknie występów grup artystycznych, a także wystaw i fotografii. Start w Służewskim Domu Kultury o godzinie 12. Na koniec 18 września szykuje się Custom Festival w Elektrowni Powiśle. W trakcie wydarzenia zaplanowane są największe targi mody ulicznej w Polsce. Uczestnicy będą mogli m.in. spersonalizować swoje ubrania oraz dodatki. Początek w Elektrowni Powiśle o godzinie 11.
Niech każda droga mija bez korków. Informacje dla kierowców.
W Warszawie dziś 18 stopni, słońce i coraz większy tłok na ulicach, co jest normalne o tej porze. Rozpoczął się popołudniowy szczyt komunikacyjny i to niestety widać na zakorkowanej ulicy Marsa, gdzie 500 metrów do skrzyżowania z Żołnierską jedziecie ponad 20 minut. W Alei Solidarności ponad kwadrans tracicie między Wolską a Nowym Zjazdem, a ponad 10 minut przy zjeździe z S2 w Puławską.